Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Motonacji. Dziś zaprezentuję Wam wideorejestrator. Wideorejestrator od siedemdziesiąt mai. Jest to model kamery dokładnie A pięćset S z jedynką.
Zanim zaczniesz oglądać ten film, zasubskrybuj kanał i nie zapomnij kliknąć dzwoneczka, by być na bieżąco ze wszystkimi materiałami.
Bardzo popularny model wideorejestratora na polskim rynku. Myślę, że dlatego jest popularny, ponieważ jest dobrą alternatywą dla tanich rejestratorów, które nagrywają w rozdzielczości H D, pomiędzy droższymi, które już nagrywają w cztery K, a ten łączy dobry stosunek jakości do ceny i nagrywa w rozdzielczości, jak tutaj widzimy, dwa przecinek siedem K Ultra H D. Jest to rozdzielczość dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dwa na tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery. Tak, co mieści się w pudełku? Otworzymy je sobie. Muszę tutaj dodać też, że jest to ta kamera, którą wymieniłem wcześniej, z tylną kamerą. Ona jest dwukanałowa. Jest taka opcja, możecie kupić sobie samą kamerę przednią lub kamerę przednią i tylną. Tak jak mówię, tutaj jest komplet. Fajnie, że daje taką możliwość ta kamera. I tak, zobaczmy pierwszy, pierwszą część, co tutaj się mieści. Mamy tak, bardzo długi kabel. Mamy kolejny, którym podłączamy kamerę do źródła zasilania. Ten to jest podłączenie tylnej kamery. Przystawkę mocującą. Ładowarkę. Tutaj też należy wspomnieć, że z tej ładowarki korzystamy tutaj. To czerwonym oznaczeniem podłączamy kamerę do zasilania. A kolejny port U S B mamy wolny, możemy sobie podładować telefon w czasie jazdy, wykorzystać po prostu do jakiegoś innego celu. Bardzo fajna opcja. Dobrze, że pomyśleli o czymś takim. I mamy tutaj taką łyżkę do tapicerki, żeby pomóc sobie ukryć przewód. I przechodzimy już do samej kamery.
Mamy tak, kamerę główną, która wygląda w następujący sposób. Pierwsze wrażenie bardzo dobre robi, szczerze mówiąc. Nie wygląda to na jakiś tani chiński plastik. I tu mamy kartę pamięci, podłączenie tylnej kamery i podłączenie źródła zasilania. Cztery przyciski funkcyjne, tutaj piąty do włączania i wyłączania. Obiektyw mamy ruchomy. Jak już przykleicie na szybę samochodu ten rejestrator, możecie sobie górę i dół wyregulować. Oczywiście już tutaj kąta na boki nie wyregulujecie, dlatego najlepiej ją montować centralnie, gdzieś na środku szyby, mniej więcej za lusterkiem. Wtedy będziecie mieli pewność, że kadr obejmie wszystko, co najważniejsze. Więc tak wygląda rejestrator. I tutaj jeszcze mamy kamerkę tylną. Podobnie jak ta przednia, możecie sobie górę i dół wyregulować, a na boki nie, dlatego najlepiej przyklejać po prostu centralnie na środku. W opakowaniu znajdują się też takie nalepki elektrostatyczne. Najpierw przyklejamy nalepkę, później przyklejamy na to ten zaczep, który, do który, który już bezpośrednio trzyma kamerę. Tak wygląda ten cały zestaw. A teraz może trochę o funkcjonalności opowiem tej kamery. Najważniejsze w sumie w wideorejestratorze jest to, żeby dawała nam taki obraz, który pozwoli nam odczytać numery rejestracyjne w razie jakiegoś tam zdarzenia nieprzewidzianego. A tutaj, tak jak wspomniałem wcześniej, ta kamera posiada rozdzielczość dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dwa na tysiąc czterysta czterdzieści cztery przy trzydziestu F P S-ach. Nagrywa w trzech czwartych, więc ten obraz nie jest panoramiczny, jest bardziej w takim kwadracie. Czy to jest plus czy minus, nie wiem, nie będę tego oceniał. W każdym razie ta kamera może się pochwalić przetwornikiem Sony I M X trzy trzy pięć, więc tutaj już idzie jakość za tym przetwornikiem Sony. Myślę, że na plus dla niej.
Mamy tutaj kąt widzenia sto czterdzieści stopni. Ponoć było to już zmierzone i niby wychodzi trochę mniej, ale czy to jest na plus czy na minus, też nie mi to oceniać, ponieważ im większy stopień jest, na przykład sto osiemdziesiąt, i im większy, tym bardziej mamy te zaokrąglone rogi, przez co w sumie coraz gorszy jest, gorzej odczytać w sumie na tych zaokrąglonych rogach na przykład te numery tablicy rejestracyjnej. Mamy w tym wideorejestratorze obsługę kart pamięci do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów i to jest bardzo dobra informacja dla nas, ponieważ no, bardzo dużo materiałów możemy zgromadzić na karcie. Możemy jechać bardzo daleką trasę i to się nam nie nadpisze, bo oczywiście mamy tu też opcję nadpisywania starych materiałów. W tej kamerze występuje również tryb parkingowy. Tryb parkingowy tutaj muszę od razu nakreślić. Jest to tryb poklatkowy, tak zwany tryb poklatkowy, czyli tryb mm, zdjęć. Robi jakąś tam serię zdjęć w określonym czasie, tak zwany timelapse. Dzięki temu w sumie jest mniejsze zużycie prądu z akumulatora samochodu, ponieważ musimy dokupić sobie dodatkowy kabel, dodatkową przejściówkę, dzięki którym podłączamy ten tryb parkingowy. I ten timelapse pozwala na to, żeby po prostu mniej energii z samochodu nam zużyło z tego akumulatora. Dodatkowo trybem parkingowym też jest opcja, którą możemy wybrać, czyli tryb zdarzenia. Po prostu jak kamera wyczuje ruch w samochodzie, uderzenie jakieś, to się włącza już wtedy normalny tryb nagrywania i w tym trybie zdarzenia działa przednia i tylna kamera. W poklatkowym działa tylko przednia. Musimy mieć to na uwadze, ale w sumie ważne, że jakiś tam tryb parkingowy w tej kamerze jest. Oczywiście po dokupieniu dodatkowego kabla. Tylna kamera nagrywa w rozdzielczości H D, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt. Przekątna obrazu na tej kamerze, bo o tym nie wspomniałem, że jest wyświetlacz tutaj. I przekątna tego ekranu to jest dwa cale. Kąt widzenia tylnej kamery sto trzydzieści stopni, przedniej sto czterdzieści. Tryb nocny posiada, posiada też G P S.
Kamera ma wbudowany odbiornik G P S, dzięki którym współrzędne trasy może nam pokazać. Pokazuje nam też prędkość, z jaką się poruszamy w danym momencie. Format zapisu. Mamy tutaj dwa formaty, H dwieście sześćdziesiąt cztery oraz H dwieście sześćdziesiąt pięć. Kamera posiada detekcję ruchu, to o czym wspomniałem wcześniej, czyli jeżeli wykryje ruch, właśnie tak jak teraz, ona się po prostu sama włączy. To jest akurat, y, w większości przypadków, y, wideorejestratorów, ale bardzo użyteczna funkcja. Nagrywanie w pętli, to co wspomniałem wcześniej, jeżeli będą stare pliki, to na karcie już, która będzie zapełniona, bo one będą się nadpisywać. Oczywiście wbudowany mikrofon, nie muszę tutaj nikomu o tym mówić. Tak myślę, posiada tryb nocny. Oczywiście kamery, wideorejestratory nie będą naj-, najlepiej nagrywać w nocy, ale taki tryb posiada. Posiada ta kamera również tryb W D R, czyli automatyczne dostosowanie, y, balansu ekspozycji do trudnych warunków oświetlenia. To też jest bardzo dobre, poza tym sami wiecie na pewno, jak wyjeżdżacie z jakiegoś tunelu, jak wyglądają nagrania. Wbudowany czujnik G-Sensor, o tym już wspominałem. Jak kamera wykryje wstrząs, rozpoczyna nagrywanie, bądź jeżeli jest w trakcie nagrywania, rozpoczyna tryb, y, zapisu na takim miejscu w karcie pamięci, który nie zostanie nadpisany. Będziecie mieli to w trybie właśnie zdarzenia nagrane. Dodatkowym trybem, który nie zawsze spotykacie w kamerach samochodowych, jest tutaj tryb A D A S, czyli tryb wspomaga jazdę kierowcy. Jest to tryb pokazujący niezamierzoną zmianę pasa ruchu. Jeżeli przekroczymy po prostu pas ruchu, ta kamera nas o tym poinformuje. Czy to jest przydatne? Nie wiem, bo włącza się też wtedy, kiedy po prostu zamierzamy zmienić pas ruchu. Ona będzie nas informowała, że zmieniliśmy, zmieniliśmy pas ruchu. Poza tym informuje przed kolizją, jeżeli zbrzy-, zbyt szybko zbliżamy się do samochodu poprzedzającego, ta kamera nas o tym poinformuje. Tak samo jeżeli stoimy, y, na światłach, powiedzmy, i samochód przed nami zacznie ruszać, ta funkcja poinformuje nas również o tym. Co do jakości nagrań, na pewno zobaczycie w przyszłych filmikach na tym kanale, jak ta kamera się sprawdza, jaka jest jak-, jakość nagrań. Na tą chwilę nie będę Wam ich prezentował, to była tylko taka prezentacja. Jak wygląda jakość nagrań, zobaczycie w przyszłych filmikach, więc zachęcam do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco, żeby Was to nie ominęło. Oczywiście dawania łapek w górę, jeśli pomogłem w pokazaniu, zaprezentowaniu tej kamery i zaprezentowaniu jej funkcji.
Oczywiście mile widziane łapki w górę, komentarze. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, szerokości.